Przedszkole samorządowe wchodzące w skład Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Radostowie Średnim, którego organem prowadzącym jest Gmina Wiejska Lubań, przystąpiło do trzeciej edycji Ogólnopolskiego Maratonu Przedszkolaków. Maluchy z radostowskiej placówki pobiegły wraz ze swoimi rodzicami, wujkami, ciociami, a nawet dziadkami.
Jest to trzeci ogólnopolski maraton przedszkolny. Nasze przedszkole bierze w tym przedsięwzięciu udział po raz, udział po raz pierwszy, mam nadzieję, że nie ostatni. Pomysłodawczyniami tego przedsięwzięcia u nas w naszej placówce były pani Żaneta Krupska i pani Anna Lewandowska. Ja bardzo chętnie biorę udział również aktywnie i zachęcam wszystkich rodziców i dziadków do tego, aby przyszli dzisiaj na godzinę dziesiątą do Radostowa i przebiegli um, krótki odcinek przygotowany tutaj na boisku L Z-owskim, użyczonym nam przez, um, przez klub. Wspólnie, tak jak powiedziałam, biegniemy niedługi odcinek.
Katarzyna Kępa-Kujawa wyjaśnia, jaki jest cel tego maratonu.
Ideą tego maratonu jest spędzenie wspólnie czasu jako alternatywa długiego przesiadywania przed monitorem. My zachęcamy do aktywności fizycznej i propagujemy zdrowy styl życia.
Imprezę połączono z obchodami Dnia Mamy i Dnia Taty.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A to mama i tata.
Zabawy było co niemiara, każdy maluch został odznaczony sportowym medalem za udział w maratonie, a na koniec był wspólny grill, pieczone kiełbaski i słodycze. Podsumowanie imprezy w skali ogólnopolskiej odbędzie się dziewiętnastego maja. Do zamknięcia tego wydania naszego programu w trzecim ogólnopolskim maratonie przedszkolaków wzięło udział dwadzieścia cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem maluchów, którzy przebiegli łączny dystans ośmiu tysięcy dwustu trzydziestu dziewięciu kilometrów.